Bardzo popularne jest dzisiaj stwierdzenie, często słyszę to stwierdzenie w ustach nawet ludzi, którzy uważają siebie za głęboko wierzących, przynajmniej tak to deklarują, że wystarczy być dobrym człowiekiem, żeby trafić do nieba. No przecież Pan Jezus powiedział, że byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie, a więc tak praktycznie no, będziemy sądzeni z uczynków. Nic tam nie ma o wierze, nic tam nie ma o, o chodzeniu do kościoła, o modlitwie. Natomiast no, jest o konkretnych rzeczach z tego świata, które trzeba wykonać, żeby znaleźć uznanie w oczach Bożych. No, jest to wielka herezja, wielka herezja, dzisiaj bardzo rozpowszechniona, rozgłaszana też i rozpowszechniana przez wiele tak zwanych fałszywych proroków dzisiejszych czasów, nawet kapłanów, modernistów, którzy tak naprawdę no, nie do końca zrozumieli, czym jest wiara i, i całą wiarę usiłują sprowadzić często do wymiaru naturalistycznego, czysto naturalistycznego. Gdyby wystarczyło być tylko dobrym człowiekiem, gdyby wystarczyło być tylko dobrym człowiekiem, to całe dzieło zbawcze Pana Jezusa byłoby niepotrzebne. Rzeczywiście Pan Jezus mówi w, w Ewangelii Świętego Mateusza, że no, byłem głodny, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić. Rzeczywiście tak mówi. Ale również mówi, kto uwierzy i przyjmie chrzest, ten będzie zbawiony. A więc y, y, warunkiem zbawienia naszego wiecznego jest wiara, jest osobista relacja z Panem Bogiem. Warunkiem naszego zbawienia jest przyjęcie sakramentu chrztu. Warunkiem naszego zbawienia jest osobista relacja z Panem Bogiem, a dopiero z tej osobistej relacji z Panem Bogiem musi wypływać całe nasze życie. Nie może być na odwrót. To nie uczynki nas prowadzą do Boga, ale to y, wiara i relacja z Panem Bogiem prowadzi nas do zbawienia wiecznego i, i do dobrych uczynków. Ja tak sobie myślę, że no na przykład święty Maksymilian Maria Kolbe yy, nie dlatego został świętym, że, że oddał życie za e, brata, za jakiegoś tam Franciszka Gajowniczka, którego nigdy wcześniej nie spotkał, nie znał osobiście, ale dlatego, że w tym Franciszku zobaczył żywego Pana Boga. Widział go po raz pierwszy na placu apelowym w obozie koncentracyjnym Ale zobaczył w nim żywego Boga i to wiara sprawiła, podpowiedziała mu, że wystąpił do przodu, kiedy, kiedy zobaczył, że ten Franciszek jest skazany na śmierć. Wystąpił do przodu i, i zgłosił siebie na ochotnika zamiast niego. Dlatego widzimy, że wiara czyni cuda. Wiara potrafi tak przemienić serce człowieka, że człowiek jest zdolny do największych rzeczy, kierując się właśnie wiarą. Ale nie z miłości do człowieka, ale z miłości do Pana Boga. Także widzimy, że kluczem jak gdyby do tych dobrych uczynków, do, do dzieł y, charytatywnych, do, do dzieł y, y, wypływających z miłości zawsze była wiara. Zawsze to nie były sprawy naturalistyczne, to nie, to nie było dlatego, że no, oni byli tacy wspaniali, że ktoś szedł i tam całe życie z nimi chciał spędzić. Po prostu ci, którzy szli, żeby służyć, oddawali życie w tych swoich tak zwanych braciach i siostrach, widzieli zawsze żywego Pana Boga. A więc, żeby doświadczyć zbawienia, nie wystarczy być dobrym człowiekiem. Ja tak sobie myślę w ogóle, że to jest niemożliwe, żeby przez całe życie być dobrym człowiekiem bez pomocy łaski Bożej. Nasza natura ludzka po grzechu pierworodnym jest tak mocno skażona, że człowiek jest bardziej, to co święty Paweł mówi, że, że pragnę dobra, narzuca mi się zło, a więc y, y, człowiek nie jest zdolny do tego, żeby czynić y, absolutne dobro, y, ponieważ y, no, jest po grzechu pierworodnym. Bardziej pragnie tego dobra oczywiście, ale, ale bardziej chętnie czyni zło, ponieważ zło jest mniej kosztowne, mniej wysiłku od człowieku wymaga. Y, człowiek czyni dobro wtedy, kiedy przekracza siebie samego. A to przekraczanie siebie samego może tylko wtedy nastąpić, kiedy my żyjemy wiarą, kiedy, kiedy w centrum naszego życia stoi Pan Jezus. Tu nasuwa mi się jeszcze inna myśl, którą wspomniałem na początku, jak gdyby, ale nie pociągnąłem tej myśli, mianowicie zbawcza ofiara Jezusa Chrystusa. Poprzez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie Pan Jezus nadaje naszemu życiu wymiar nadprzyrodzony. I nasze zbawienie, nasza droga do nieba otworzyła się właśnie poprzez mękę Pana Jezusa. Dlatego no, gdybyśmy tylko sprowadzili wartość naszego życia, wartość życia duchowego i zbawienie wieczne do wymiaru czysto przyrodzonego, a więc do dobrych uczynków, no to yy, czemu by miała służyć męka Pana Jezusa? To męka w takim razie by była niepotrzebna, krzyż byłby niepotrzebny, przelana krew Pana Jezusa by była niepotrzebna. A to dopiero męka, śmierć i zmartwychwstanie nadają nas, całemu naszemu życiu i również tym dobrym uczynkom, dobrym dziełom naszego życia, który czynimy, wymiar nadprzyrodzony. A więc y, jak gdyby no, u podstaw przekonanie, że wystarczy być dobrym człowiekiem, a człowiek będzie zbawiony, jest herezją.
To jest herezja dzisiaj bardzo mocno rozpowszechniona. To jest, ja bym to nazwał, taka naturalistyczna religia. Religia naturalistyczna, która jest dla wielu osób łatwiejsza do przyjęcia, ponieważ jak gdyby cała sfera moralna wtedy pozostaje, zwłaszcza moralności seksualnej, pozostaje poza oceną Pana Boga. A rzucę jakiś ochłap drugiemu człowiekowi, zrobię coś tam dla niego niewielkiego, podzielę się z nim czymś, albo tam pomogę raz czy drugi. I już jak gdyby moja droga do nieba jest cała otworzona, jestem, na pewno będę zbawiony, bo przecież Pan Bóg nam patrzy i wynagradza najmniejsze dobro. Oczywiście, że tak jest, ale nie zapominajmy, że to dobro musi być y, y, wykonane z intencją zbawienia wiecznego. Tu jest bardzo ważna rzecz, której chciałbym dotknąć. Wielu ludzi zapomina o tym, że jakikolwiek dobry nasz uczynek wykonany na tym świecie, najmniejsze dobro, najmniejszy dobry uczynek ma o tyle wartość nadprzyrodzoną, czyli wartość na wieczność, na nasze niebo, zasługuje na nasze niebo, jeżeli jest wykonany w stanie łaski uświęcającej. Jeżeli człowiek nie żyje w przyjaźni z Bogiem, chociażby nie wiadomo jakie dobro wykonywał tutaj na ziemi, nic mu się nie zapisuje, ja bym to tak kolokwialnie powiedział, na koncie w niebie. A więc jestem skłócony z Panem Bogiem, żyję w stanie grzechu ciężkiego, wykonuję nawet wielkie rzeczy, karmię głodnych, czynię tutaj po ludzku wielkie rzeczy. Nic mi się nie zapisuje w niebie. Wielkie zdziwienie będzie tych, którzy przyjdą tam po śmierci i powiedzą: Panie Boże, ja tutaj takie wielkie rzeczy robiłem gdzieś, to to musi być zapisane. A Pan Bóg powie: no tak, ale byłeś skłócony ze mną cały czas. Żyłeś bez mojej łaski, żyłeś poza mną, żyłeś poza moimi przykazaniami, a to, że próbowałeś jakieś dobro czynić, no chwała Ci za to, ale tu się nic nie zapisało. Nic się nie zapisało. Ktoś powie, no to jak przecież Pan Bóg jest sprawiedliwy, no to jak nie nagradza tego dobra, nie, dobrem nie nagradza tego, co człowiek czyni, przecież najmniejsze dobro Pan Bóg powinien nagrodzić. Pan Bóg nagradza każde dobro, również to dobro popełnione, wykonane w stanie grzechu ciężkiego, ale nie w sposób nadprzyrodzony, a więc ktoś jest w stanie grzechu, popełnił jakieś dobro, zrobił coś dobrego, Bóg mu to wynagrodzi, ale w sposób naturalny. No jak praktycznie biorąc, jak to wygląda? Na przykład Pan Bóg przedłuża mu życie, żeby mógł się nawrócić na przykład. Albo nawet spotkałem się u świętego Augustyna z takim określeniem, że Pan Bóg daje mu konkretne dobra materialne. Daje mu konkretne dobra materialne, żeby wynagrodzić to dobro, które on uczynił. Natomiast na koncie w niebie mu się nic nie zapisuje. Dlatego myślenie, że wystarczy być dobrym człowiekiem, że wystarczy rzucić drugiemu człowiekowi, przepraszam za kolokwializm, ale jakiś ochłap dobrego uczynku, jakąś ludzką, ziemską pomoc i to wystarczy, żeby się dostać do nieba. To jest no, wielka pomyłka, wielka herezja I myślę, że będzie wielkie rozczarowanie wielu, którzy tam przyjdą i zaczną szukać y, jakichś tam swoich zasług po drugiej stronie. Okaże się, że tam nic nie ma, nic nie ma, bo zabrakło w ich życiu podstawowej rzeczy. Zabrakło wiary i przyjaźni z Panem Bogiem. Pamiętajmy o tym, że wartość nadprzyrodzoną naszemu życiu, naszemu działaniu, naszym uczynkom nadaje wiara i nasza przyjaźń z Panem Bogiem. A przyjaźń z Panem Bogiem, no to oczywiście mam na myśli stan łaski uświęcającej. Faustyna tak pięknie pisze, że życie przeżyte bez Bożej łaski to życie stracone. A ja to trochę może sparafrazuję i, i powiem inaczej. Każdy uczynek wykonany bez Bożej łaski, dobry uczynek to uczynek stracony, niezapisany, stracony. Dlatego, kochani, jeżeli ktoś myśli, że wystarczy być dobrym człowiekiem, no to czym prędzej trzeba zmienić ten sposób myślenia, bo taki sposób myślenia na pewno nikogo nie zaprowadzi do nieba. A myślę, że piekło jest pełne takich, którzy za życia myśleli właśnie w taki sposób yy, dobrouczynkowy, że my tu sobie coś tu zrobimy, Panu Bogu coś tam rzucimy, jakiś ochłap, a, a no i w ten sposób się załapiemy gdzieś tam. No jeżeli nie do nieba, to przynajmniej do czyśćca. Pamiętacie, jak Pan Jezus mówił, nie ten, kto mówi Panie, Panie, ale ten, kto pełni wolę mojego Ojca. Wielu będzie takich, którzy mówili, Panie, przecież żeśmy z Tobą jadali, pijali, żeśmy z Tobą, nauczałeś na naszych ulicach. Inni powiedzą, a jeszcze przychodziłeś do naszych y, domów, a jeszcze inni powiedzą, a my żeśmy nawet co niedziela chodzili do kościoła. A co Pan Jezus powie? Idźcie precz ode mnie, nie znam was. Idźcie precz ode mnie, no to będzie tragedia wielka, kiedy usłyszą, idźcie precz ode mnie. A jeszcze inni powiedzą, Panie, a my żeśmy tyle dobrych uczynków y, czynili, dobre rzeczy żeśmy robili, y, wspomagali żeśmy tutaj, tam, dawali żeśmy, pomagali żeśmy. Co usłyszą? A Pan Jezus wtedy powie, zabrakło wam wiary. Zabrakło wam wiary i mojej łaski. Zabrakło wam wiary i mojej łaski. Dlatego ważne, kochani, żeby trwać na drodze prawdziwej wiary i żeby żyć na co dzień Bożą łaską.